Cześć, z tej strony Mikołaj. Miło Was wreszcie powitać. Do tej pory widzieliście tylko moje filmy shorty. Chciałbym Wam troszkę więcej opowiedzieć na temat mojego akwarium, mojego doświadczenia niewielkiego, skromnego z akwarystyką morską. Tak zaczynając, prowadzę od wielu lat zbiornik słodkowodny, który jest moim drugim akwarium. Też myślę, że część z Was mogła go już widzieć, a od pewnego czasu uznałem, że zajmę się też akwarystyką morską. Jest to już mój trzeci zbiornik morski, więc można powiedzieć, że delikatne, skromne doświadczenie już mam. Chciałbym zrobić taką serię filmów, w których wytłumaczę w prosty sposób i spróbuję przekazać, mam nadzieję, że dobre podstawy wiedzy do zaczęcia tej pięknej przygody, jaką jest hobby akwarystyczne, dla przeciętnego akwarysty, który zaczyna dopiero swoją drogę w akwarystyce morskiej. Tak od razu powiem, nie jest to nic trudnego. Jest sporo zagadnień, które trzeba poznać i dobrze zrozumieć. I jeżeli już to przebrniemy, myślę, że będziecie bardzo zadowoleni i odnajdziecie taką wewnętrzną satysfakcję z akwarystyki morskiej. Opowiem troszkę o tym zbiorniku. Jest to głównie zbiornik nastawiony na kolorowce LPS, jak widać. Co prawda będzie ich tutaj dużo więcej docelowo, ale aktualnie sceneria jest widoczna tutaj z przodu. Ogólnie jest zasilany przez lampę Kessil 160we Tuna Blue ze sterownikiem Spectral Controller X. Ogólnie jestem nawet zadowolony z tej lampy, aczkolwiek wiem z rozmowy z wieloma akwarystami i z własnego doświadczenia, które zyskałem już przeszukując internet, że jest to lampa dosyć słaba na ten zbiornik, raczej nie pod SPS-y, aczkolwiek sam też spróbuję tu jakiegoś SPS-a na niej uhodować. Jeśli chodzi o LPS-y, zauważyłem, że dosyć fajnie rosną. Mianowicie mówię tutaj o Dunce, Duncanosompii. Ona z trzech główek już aktualnie wyprodukowała ich około 10. Jeżeli chodzi o eufilię, to sami widzicie, że też dosyć sobie radzą, mimo że jedna, a nawet dwie są aktualnie na dolnych partiach, około 50 cm pod lampą.
Ta eufylia po prawej nawet ma takie znamiona już poparzenia. Ona była początkowo, jak było widać zresztą na filmikach, dużo wyżej, gdzie prawdopodobnie to światło jej zaszkodziło, bo było za mocne. Oprócz lampy mamy tutaj widoczne dwa cyrkulatory. Jest to SOW 8 widoczny po lewej, troszkę większy, i SOW 5 troszkę wyżej z prawej, schowane sprytnie za kominem w tych wnękach. Bardzo fajny przepływ dają, jestem z niego bardzo zadowolony, aczkolwiek troszkę to zajęło, żeby ustawić to prawidłowo. Aktualnie pracują na 20% mocy SOW 8 w trybie master i około 60% SOW 5 jako slave. Bardzo fajne ustawienie, daje też wytchnienie dla koralowców. Widać, że nimi jakoś strasznie nie miota i bardzo ładnie się pompują. Skała jest zrobiona głównie tak centralnie, dość wysoka jak na to akwarium, ale bardzo mi się podoba. W toni pływają dwa błazenki, jedna samiczka i drugi samiec. Samiczka jest dużo większa. Pterapogon i bleny Senna bicolor, który jest widoczny teraz na głównym, centralnym planie. Oprócz tego mamy tu krewetkę czyszczącą. W przyszłości być może będzie też druga krewetka szkarłatna, ale to jeszcze zobaczymy. Mamy kraba, którego nazwy <laughs> nigdy nie zapamiętam, ale jest to krab taki pustelnik. Chyba na K chyba jakoś się nazywa. Mogę w opisie go wrzucić. Bardzo fajne zwierzątko. Oprócz tego rozgwiazda, która nam rozkopuje troszkę ten piasek. Rozgwiazda piaskowa, kopiąca, różnie ją nazywają. I w sumie z życia mamy tyle. No wiadomo, koralowce miękkie, rodaktisy, wiadomo, zantusy. Oprócz tego dwa ukwiały, które widać. Dunka, Euphyllia grabens bodajże, parankory dwie, jedna gold, druga green, która właśnie teraz tutaj choruje, sakropytony, kalustere, bodajże sinuaria jedna chyba jest. No to co widać.
Myślę, że bardzo prosty zestaw koralowców na początek i ja jestem z niego zadowolony. Powoli kolonie się rozrastają, jak widać. Jest to raczej akwarium bezproblemowe. Za chwilkę pokażę, co siedzi w sercu tej jednostki. Nie wiem, czy na początku wspomniałem, ale chyba nie. Jest to akwarium Reefer 170, to jest model G1 dokładnie. Około 60 cm długości, 50 szerokości i 50 wysokości, co daje nam łącznie około 130 litrów tutaj komora ekspozycyjna i na dole jeszcze sump około 30-35 litrów, czyli 170 jakoś w obiegu. Sump jest zorganizowany w ten sposób. Mamy tutaj widoczne media Hyperpore i MaxiSpecta. W większej ilości są MaxiSpecta, ponieważ ich powierzchnia jest bardzo wydajna, jeżeli chodzi o filtrację biologiczną. Oprócz tego zastosowana jest podstawowa wersja, czyli nie jest przerobiony pod roller mat, tylko mam skarpetę filtracyjną, czyli filtracja mechaniczna. Oprócz tego odpieniacz Bubble Magus, to jest Curve bodajże A5. Bardzo fajny odpieniacz, bardzo dobrze zbiera wszelkiego rodzaju zanieczyszczenia z wody. Mamy też troszkę skały w sampie. Widoczna jest również automatyczna dolewka, która jest niezbędna w takim akwarium. W innym wypadku musielibyśmy dolewać codziennie około 1 litra wody, bo mniej więcej tyle z moich ustaleń tutaj odparowywuje dziennie albo lub co 2 dni, w zależności oczywiście od pory roku. Oprócz tego mamy tutaj oczywiście grzałkę oraz cały panel zasilania tutaj, zarządzania powiedzmy. Oczywiście poetykietowany, bo jest tego tyle, że można byłoby to wszystko pomylić przy jakiejś ewentualnej awarii, więc było to dość niezbędne. Mamy tutaj Kessila, jest to Spectral Controller. Oprócz tego mamy sterownik do dolewki automatycznej z czujnikami i oczywiście kontrolery do pomp, do pompy obiegowej i do cyrkulatorów. Za utrzymanie odpowiednich parametrów w tym wypadku odpowiada pompa H2Ocean P4 Pro, bardzo porządna pompa.
która bardzo dobrze się sprawuje w moim wypadku. A płyny, które używam tutaj do uzupełniania, to jest All4 Reef Tropic Marine, który jest zupełnie wystarczający jak do akwarium o tej obsadzie, o tej ilości koralowców, no i tym rozmiarze. Więcej opowiem na temat tego akwarium w przyszłości. Mam nadzieję, że się spodobało i mam nadzieję, że w przyszłości będę mógł troszkę swojej wiedzy przekazać, by łatwiej było rozpocząć nowym akwarystom z tą piękną przygodą, jaką jest akwarystyka morska.